Dzisiaj na antenie Radia Afera w Hurtowni rozdajemy wam jedno podwójne zaproszenie na NMF Noc Iron Man, czyli maraton z jednym z najbardziej ekstrawaganckich superbohaterów popkultury. Jest z nami aktualnie Filip Bąk, który prowadzi program Prosto z Kadru. Witam cię, Filipie.
Dzień dobry.
Powiedz mi, bo na początku Iron Man to nie był od razu film, to był komiks.
Oczywiście.
No właśnie, powiedz nam co nieco o tym komiksie, o genezie jakby powstania tej postaci.
Przede wszystkim Iron Man należy do stajni Marvela. Mamy takie dwa główne wydawnictwa jak DC i Marvel. Z DC mamy Supermana, Batmana, a w Marvelu Spidermana, Hulka, X-Menów, no i właśnie Ironmana. Także oni się nigdy nie spotkają w jednym świecie, chyba że w jakimś crossoverze.
Mhm.
No i Ironmana stworzył oczywiście Stan Lee, który praktycznie stworzył większość tych bohaterów z Marvela.
Tak.
Historię rozwijał Larry Lieber, a sam kostium i w ogóle postać zaprojektowali Don Heck, no i oczywiście Jack Kirby. I pierwszy komiks z Iron Manem pojawił się w marcu w 1963 roku w komiksie Tales of Suspense. W 39. Tales of Suspense.
Czytałeś komiksy z Iron Manem?
Niewiele. Niewiele.
Ale czytałeś.
Jakoś mnie nie rusza ten przygody milionera alkoholika, wiesz?
No jasne, a powiedz mi, skoro w takim razie czytałeś trochę tych komiksów, oglądałeś również filmy.
Oglądałem filmy.
I jak? Jest porównanie?
Jest różnica.
Dobrze oddali?
Oni zrobili z niego, bo tak, oni wyrzucili film wtedy, kiedy nikt nie lubił Ironmana, bo był taki crossover Civil Wars w Marvelu, kiedy akcja chodziła o to, że w czasie walki między bohaterami doszło do wybuchu i zginęła cała szkoła, nie?
Mhm.
Mnóstwo dzieciaków i tak dalej. Przez to rząd stwierdził, że trzeba zrobić legalizację i ludzie albo się przyznawali, że są superbohaterami, albo nie. I Iron Man był rządowy i na przykład Peter Parker przyznał się przed światem, że jest Spider-Manem, a Kapitan Ameryka stwierdził, że jednak nie i będzie żył w podziemiu.
Aha. Tak.
I to był czas, kiedy nikt nie lubił Ironmana, wrzucili film, gdzie odmłodzili tą postać, bo pierwotnie on został porwany przez Wietnamczyków i tam skonstruował tą swoją pseudo pierwszą zbroję, żeby się uwolnić, a w filmie on tam na Bliskim Wschodzie, przecież Stark Industries zajmuje się od zawsze produkcją broni.
Mhm, mhm. Ale polecasz wybrać się na film?
Wiesz co, trójkę słyszałem, że jest lepsza niż się wydawało na początku w trailerach.
No my w każdym razie polecamy i mamy dla was, tak jak już mówiłem, jedno podwójne zaproszenie na maraton filmowy z Iron Manem, czyli Avengers, Iron Man 1 w wersji 2D, Iron Man 2 w wersji 2D oraz Iron Man premierowo Iron Man 3 w wersji 3D. 61 875 02 13 albo hurtownia@afera.com.pl. Tymi kanałami komunikacji możecie się do nas zgłaszać przez jeszcze około 15 minut, gdyż do 17:30 trwa dzisiejsza hurtownia, a zaraz potem Filip Bąk ze swoim programem Prosto z Kadru.
Prosto z kadru. Zapraszam.
Mam na imię Roman. Od 5 lat nałogowo czytam komiksy, przez co wyrzucili mnie z roboty, odeszła moja kobieta, a kumple odwrócili się ode mnie. A to wszystko przez audycję prosto z kadru. Najgorszemu wrogowi tego nie życzę.
Relacje z imprez, ciekawi goście oraz recenzje komiksów z całego świata. Wszystko o sztuce komiksu i jeszcze więcej tylko w audycji Prosto z Kadru. W każdy czwartek o 17:30.
Wesołe bim bom bam patabum za nami, więc czas rozpocząć audycję prosto z kadru w Radio Afera, czyli kącik o komiksach, czy kącik komiksowy za sterami. Wojciech Lisiecki, przed mikrofonem Filip Bąk. Na początek dzisiaj konkursy, znaczy w zasadzie rozwiązanie konkursu przez ostatnie 2 tygodnie trwał. Do wygrania były 3 książki, Bramkarz Dzikie Zwierzę oraz 4 mangi z wydawnictwa JPF. Na początku wielkie dziękuję wydawnictwu JPF za udostępnienie właśnie mang do nagród, również klubowi MMA Poznań Gold Team za udostępnienie książek do nagród. No i tak czas na wyniki. Otóż mnóstwo było komentarzy i miałem wielki problem z mistrzem Jóźwiakiem, żeby wybrać te najlepsze tak naprawdę. Prześcigaliście się świetnymi, kreatywnymi pomysłami, tutaj muszę przyznać. No ale dobra, czas na wyniki. Naruto 59 wędruje do Adriana Rysiu-Glura za to, że on nie boi się chodzić po szkole z mangą w ręce, chociaż wszyscy się patrzą. Bleach 26 do Patryka Fiała, Soul Eater trójka do Aleksandry Grzanek, One Piece 20 do Arkadiusza Kunca, a Bramkarz Dzikie Zwierzę do Piotra Tańskiego, Rafała Nitkiewicza oraz Jacka Jastrzębskiego. I jeszcze podziękowania dla takich portali, które wspierały w promowaniu tego konkursu. Dziękuję przyjaciołom z shippuden.pl oraz z bleach.com.pl, ponieważ no to są portale, które są całkowicie poświęcone danym seriom shonen, danym seriom mangowym, także wszystkich zainteresowanych, którzy chcą jakby ze społecznością fascynującą się komiksem, serią Naruto albo Bleach, polecam takie portale jak shippuden.pl. Tutaj dla niepiśmiennych przeliteruję z hip p u u den.pl, a Bleach to bleach przez ch Kompel oczywiście, oraz wszystkim portalom takim jak alfabetycznie Aleja Komiksu, Gildia, Kraina Komiksu, KZ, Paradox, Poltergeist. Mam nadzieję, że nikogo nie pominąłem. Jak już jesteśmy przy tych portalach, to tak sobie myślałem, że w przeciągu ostatnich paru lat była audycja już z redaktorem naczelnym Alei Komiksu, była z naczelnym Gildii, więc czas zaprosić kolejnego naczelnego z kolejnego wielkiego portalu, gdzie również jest potężny dział komiksowy. Także zostańcie z nami. Dzisiaj w audycji gościć będziemy Jakuba Jankowskiego, który był naczelnym w Poltergeistie i on opowie również o swojej pracy jako tłumacz komiksu, ale również o tym, czym tak naprawdę jest Poltergeist. Ale zanim do tego dojdziemy, to tradycyjnie kawałek z wytwórni Export Label z płyty Silex, wykonawca Years z kawałkiem Angelic Wolf.
Na antenie mamy już Kubę Jankowskiego. Halo, halo, czy się słyszymy?
Tak jest, słyszymy się. Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry. Na początku chciałbym, żebyś się przedstawił, ponieważ poniekąd wiem, że jesteś doktorem. Doktorem czego?
Jestem doktorem z zakresu literaturoznawstwa. Od 2 lat, w 2011 roku obroniłem pracę na temat komiksu zresztą.
No to pięknie. I słuchają cię twoi studenci?
Nie wiem, nie mam pojęcia. To niewielu z nich pewnie jest zainteresowanych komiksami konkretnie, ale być może jakiś się zdarzy. Jak później będzie dostępne nagranie programu, to ja podeślę im najwyżej do przesłuchania.
No wiesz, no. Będzie. No to nie możesz walnąć dzisiaj żadnej skuchy, tak jak to w jednym teleturnieju było, że stolica Hiszpanii to Rzym.
Nie, spokojnie.
Pamiętasz tak? <laughs>
O takie rzeczy mam nadzieję, że też mnie nie będziesz pytał, więc...
Okej,
Żebym się nie skompromitował, tak?
No to ja będę chyba specjalnie ciebie podpuszczał. Chociaż nie, pewnie nie dam rady, bo będziemy brnąć w tematy, w których ty jesteś biegły, ponieważ będziemy rozmawiać o tobie. Na początku Poltergeist. Byłeś naczelnym działu komiksowego. Jak wujek Google mówi, Poltergeist zrodzony z fantastyki to jest największy polski serwis poświęcony ogólno pojętej fantastyce. Czyli grom, książkom, filmowi, komiksowi, grom planszowym, karcianym i tu mamy 3 kropek. Ja się zastanawiam, największy serwis, a jest to w jakiś sposób mierzalne, że tam jest, nie wiem, ileś pozycji, wieści, czy tam...
Wiesz co, ja myślę, że ta kategoria właśnie, że niby największy serwis, to tutaj by trzeba Maćka Reputakowskiego na pewno pytać, bo on jest redaktorem naczelnym od jakiegoś czasu całego Poltera. Natomiast wydaje mi się, że to jest oceniane na podstawie ilości jednostkowych wejść w ciągu doby, czy w jakimś większym przedziale rozrachunkowym. Tak mi się wydaje, że to było tak właśnie określane.
Byłeś naczelnym działu komiksowego, jak długo?
No ten dział komiksowy prowadziłem ponad 2 lata, 2 lata z kawałkiem, 2 lata i 3 miesiące mniej więcej, tyle ta przygoda trwała.
I to było tak, że ty przejąłeś ten dział od kogoś, czy jakby od początku go budowałeś?
Nie. Dział został, tutaj trzeba oddać sprawiedliwość Repkowi, czyli Maćkowi, bo dział był jego pomysłem i został na Polterze stworzony przez niego. Maciek przez długi czas, nie wiem, chyba 4-5 lat ten dział prowadził i później oddał go w ręce Jarka Kopcia. To był jeden z ludzi po prostu z redakcji działu komiksowego, który generalnie udziela się też w innych działach Poltera. Natomiast ja właśnie po Jarku ten dział przejąłem, bo była taka konieczność. Jarek po prostu już nie wyrabiał się czasu, żeby to prowadzić i Maciek gdzieś tam mnie znalazł.
Mhm.
Odpowiednich technik użył, podszedł mnie, no i tak się zdecydowałem, żeby prowadzić ten dział.
Pozdrawiamy Macieja oczywiście.
Oczywiście, jak najbardziej.
Jak wspominasz te 2 lata, 3 miesiące jako naczelny komiksowego? Jak wygląda w ogóle od strony kuchennej praca w takim portalu? Tutaj parę słów na ten temat bym prosił.
Mhm. Znaczy to było w ogóle bardzo fajnie to się złożyło, bo ja w sieci zaistniałem, prowadząc swojego bloga takiego przypadkiem, na którym starałem pisać się o komiksie iberyjskim. I chyba robiłem to w taki sposób, że to zwróciło Maćka uwagę i on mnie poprosił o to, żeby spróbować z tym Polterem. Przypadkiem niestety ucierpiało na mojej pracy dla Poltera, bo jakby duszą, ciałem i całym czasem, który miałem, oddałem się Polterowi przez te 2 lata. Natomiast no, ta praca, powiedziałem sobie od razu na początku też, że jeśli przez 2 lata nic takiego konkretnego się nie zmieni przez moją obecność na Polterze, przez to pisanie, to przekażę ten dział gdzieś dalej ludziom z nowymi pomysłami i tak dalej. Natomiast Jakby ciężko mi się rozstawało też po tych dwóch latach z samym działem i z prowadzeniem, bo tak naprawdę być może na powierzchni to było widać, że najwięcej tam było mnie, jeśli chodzi o teksty, o recenzje i tak dalej, ale to wszystko by się nie ukazywało właśnie dzięki pomocy redaktorów. Właśnie Maćka, który bardzo, bardzo mi w tym pomagał, Jarka Kopcia, wspominanego już tutaj byłego naszego, no i recenzentów, których mieliśmy, którzy cały czas dostarczali nam teksty do publikacji. I oczywiście to prowadzenie takie miłe i przyjemne tego działu też nie byłoby możliwe bez wsparcia ludzi, których jakby na powierzchni nie było widać, ale którzy w korespondencji prywatnej ze mną bardzo często zwracali na pewne rzeczy uwagę i przychylnie i konstruktywnie krytykowali to, co się działo na Polterze, i to też pozwalało jakby to w taki przyjemny bardzo sposób ciągnąć. A te 2 lata to była dla mnie w zasadzie takie fajne realizowanie się na polu, które jest moim hobby i to od kiedy pamiętam. Jeszcze kiedy nie umiałem czytać, to komiksy czytała mi moja babcia, a później kiedy się już nauczyłem, to no, pasjami pochłaniałem te komiksy i fajnie było mi po prostu pisać, tak, o czymś innym, bo na wspomnianym tutaj już blogu koncentrowałem się jednak bardziej na tym, co łączy się z moimi naukowymi zainteresowaniami, czyli na komiksie iberyjskim, głównie portugalskim. Natomiast na Polterze mogłem już sobie poszaleć po wszystkich w zasadzie rodzajach komiksów z całego świata, jakby tak to wyszło. Natomiast praca była przyjemna, ale wyglądała tak, że ja praktycznie funkcjonując między domem a uczelnią i jeszcze domem moich rodziców czasami, to prowadziłem tego Poltera z 3 różnych komputerów tak naprawdę. Bazę główną miałem oczywiście na domowym, ale gdzieś tam w przerwie między zajęciami albo jak miałem dyżur, na który rzadko studenci przychodzili w różnych sprawach, to miałem sobie taką godzinkę, żeby posiedzieć, żeby zobaczyć, co tam się dzieje. Więc to było tak, że w zasadzie wstawało się i nawet bez specjalnego przymusu zaczynało się ten dzień od sprawdzenia maila i wrzucenia jakichś newsów, później po południu też coś i wieczorem jeszcze jak starczało czasu i kobieta w domu za bardzo nie narzekała, to też można było usiąść i coś z tym zrobić.
Mówimy o tym polterze, poltergeistie, ale trzeba oczywiście słuchaczy poinformować, jak znaleźć. To jest po prostu polter.pl, polter.pl, tam znajdziecie. Mówiłeś, że po 2 latach, 3 miesiącach ciężko było ci oddać to w inne ręce. Ja widziałem manifest. Bardzo tajemnicza sprawa. 3 ludzi anonimowych. I tutaj chciałbym też poświęcić trochę czasu, o co tym wszystkim chodzi. Bo to jest tak, że pojawił się manifest.
O co chodzi z tym manifestem? No wiesz co...
Tak, czekaj, bo może najpierw słuchaczom opowiem, o co chodzi, że jest manifest, był manifest na stronie Poltergeistu na dziale komiksowym, że jest grupa 3 superbohaterów, którzy przyjmują dział jakby. I oni działają pod pseudonimami. I to jest zastanawiające, że pozwoliliście na anonimowość i że no po prostu pomysł. Pomysł jest w gruncie rzeczy ciekawy, czyj on był. No dobra, oddaję ci głos, bo tak za dużo pytań już na raz zadałem.
<laughs> Wiesz co, no ja się zgadzam bardzo z komentarzem, który się pojawił u nas po tym przejęciu, po tym manifestie, który się pojawił, że jest to jedno z najfajniejszych przejęć działu i rzeczywiście chyba tak mi się wydaje, że dało ludziom bardzo do myślenia, o co tutaj w ogóle chodzi.
Tak jak już trochę czasu to funkcjonuje, to widać, że chodzi po prostu o to, żeby pisać pod nikami i nie ujawniać się, kto jest kim. Ale powiem Ci, że to na nas spadło tutaj, spadło na nas dosyć znienacka, bo tak naprawdę jako redaktor naczelny całego działu Maciek Reputakowski gdzieś kontaktował się z różnymi ludźmi, były różne kandydatury, kto by mógł przejąć i ja też nagle się zdziwiłem któregoś dnia, jak otwieram Poltera rano i widzę właśnie, że jakiś trzech, jak mniemam, młodzieńców zamaskowanych przejęło ten dział, pisząc jeszcze taki bardzo mocny manifest i mówiąc wprost, uderzając w stół też i mówiąc, że teraz my. No i teraz właśnie działają w ten sposób. Bardzo tajemnicza sprawa. Dla mnie personalia tych osób pozostają nieznane cały czas. Maciek Reputakowski być może, jeśli ktoś go przyciśnie gdzieś na jakimś festiwalu do ściany, to zdradzi, kto stoi za tymi nikami, jeśli wie. Natomiast to też nie było takie hakerskie włamanie, ale nosiło pewne znamiona właśnie takiego bardzo terrorystycznego ataku, który na Poltergeista ktoś postanowił przeprowadzić.
A czy widzisz jakieś pozytywne zmiany po tym, że oddałeś dział komuś i teraz oni faktycznie jakoś to ciągną?
No i jest. Mhm.
Bo to już 2-3 tygodnie jakoś.
Wydaje mi się, że ten trzyosobowy zespół superbohaterski, właśnie nie wiem, czy oni funkcjonują pod jakąś zbiorczą nazwą, bo jest trzech superbohaterów, którzy spokojnie mogliby założyć już grupę. Nie wiem, czy będą werbowali jeszcze innych ludzi jakby do pracy w tym swoim zespole. Natomiast ja też jeszcze wracając do tego, że oni nie ujawnili się i że występują pod maskami i pod nikami, ja też to rozumiem, bo jednak wielką odpowiedzialnością jest prowadzenie działu na polterze tego komiksowego i jakby te maski chronią ich i ich najbliższych po prostu. No tak jak to z superbohaterami jest. Natomiast jeśli chodzi o pozytywy, ja myślę, że wielu superbohaterów, przystając do różnych grup i współpracując ze sobą, przekonało się, że razem można po prostu więcej. I pozytywna zmiana na pewno jest taka, że jakby odpowiedzialność nie leży tylko na głównym szefie, tak? Każdy z nich posiada takie moce, że spokojnie sobie poradzi i będzie widoczny. I myślę też, że będzie po prostu większy ruch, jeśli chodzi o informacje. A wiadomo, to są superbohaterowie, którzy mogą dotrzeć w pewne miejsca i do pewnych informacji, które dla zwykłych śmiertelników nie były dostępne, tak jak dla mnie na przykład, bo ja żadnym superbohaterem nie byłem. Byłem takim dziennikarzem po prostu, nie?
No już tak to powiedziałeś, że powiedziałeś to tak, że zachęciłeś bardzo do śledzenia, co teraz będzie się działo na tym polterze, więc ja wszystkim słuchaczom przypominam polter.pl. Pod tą nazwą możecie znaleźć oczywiście Poltergeist. Ja zapraszam was na krótką przerwę muzyczną, a do rozmowy z Kubą wrócę już za chwileczkę.
Przypominam, że słuchacie audycję Prosto z Kadru, czyli audycję o komiksach. Dzisiejszym gościem jest Kuba Jankowski, były naczelny działu komiksowego na Poltergeiście oraz tłumacz komiksów. I teraz do części komiksowej, do części związanej z tłumaczeniem chciałbym przejść i na początku tak w paru słowach króciutko o genezie, jak to powstało, bo jesteś doktorem literaturoznawca, zdradziłeś, że komiks iberyjski cię bardzo, bardzo kręci. Jaka była droga, jaką przebrnąłeś, zanim zacząłeś tłumaczyć komiksy?
No to wszystko wyglądało tak, że ja kiedyś zdając na studiach chorobliwie bałem się egzaminów ustnych w ogóle, a na iberystykę warszawską były tylko pisemne, więc tak poszedłem na te egzaminy. Oczywiście za pierwszym razem nie zdałem i musiałem podchodzić w następnym roku, gdzie były już ustne egzaminy i wtedy się dostałem. I dla mnie jakby naturalne było, jak zacząłem studia, że w pewnym momencie będę musiał zdecydować się na pisanie tej pracy magisterskiej na jakiś temat związany z kulturą portugalską, bo studiowałem portugalistykę. No i tak pomyślałem sobie, że może zobaczyć, jakie tam komiksy robią w tej Portugalii. I to tak podczas którejś wakacji, kiedy byłem na stypendium takim letnim, ucząc się tam trochę jeszcze języka i innych rzeczy, to sobie tych komiksów nazbierałem. Jeden z nich szczególnie mnie właśnie wtedy zaciekawił i o nim dokładnie pisałem pracę swoją magisterską. To była praca o tendencjach postmodernistycznych w komiksie Najgorsza kapela świata José Carlosa Fernandesa. I ten komiks przy okazji postanowiłem też, że stwierdziłem, że on jest na tyle fajny, że go przetłumaczę go dla swojej ówczesnej dziewczyny. No i przetłumaczyłem go i później tak to tłumaczenie trochę leżało. A kiedy skończyłem studia magisterskie, to poszedłem na doktorat i się zastanawiałem, co dalej tak naprawdę. Więc wróciłem podczas zajęć specjalizacyjnych ze studentami z przekładu do tego komiksu. Poprawiliśmy tłumaczenie i po prostu rozesłałem to wydawcom i bodajże po 2 czy 3 dniach, jak wyjechałem na wakacje, wtedy odezwał się do mnie Maciek Pietrasik i stwierdził, że on jest bardzo zainteresowany tym komiksem. No i tak się zaczęło. A później już kolejne rzeczy z portugalskiego, znaczy ich też nie było tak dużo, była następna kapela, tak i parę tam jeszcze rzeczy, sporo historii krótkich z Wimioru publikowanych. To już było tak siłą rozpędu, jakby brnięcie i pokazywanie tego komiksu portugalskiego. I przy okazji też pojawił się komiks hiszpański. Kiedyś, pamiętam, Maciek Pietrasik szukał tłumacza dla komiksu Torpedo na takiej serii. I wydawało mu się, że ma komiks w języku bodajże baskijskim chyba i szukał kogoś z tym językiem baskijskim. A później się okazało, że możemy łatwo załatwić w wersji hiszpańskiej. No ja to ze swoim przyjacielem tutaj na uniwersytecie, Meksykaninem Gerardo Beltranem, po prostu wzięliśmy i spotykaliśmy się bodajże chyba przez rok u niego w domu, przy precelkach i coli. I tak sobie siedzieliśmy i tłumaczyliśmy tego Torpedo, zaśmiewając się po prostu i zrywając boki. Jeśli ktoś czytał ten komiks, to mniej więcej wie, że to beczka śmiechu. No i tak to poszło po prostu.
No tak, ale właśnie...
Znałem dwa języki, portugalski i hiszpański i postanowiłem coś z tym zrobić.
Mhm.
No i tak praktycznie wyszło, że tłumaczę od czasu do czasu coś.
Ci tak nieumiejętnie wszedłem w słowa, bo ja czytałem Torpedo i faktycznie, bo w drugim tomie było mnóstwo takich dowcipów słownych.
Tak jest.
I ja się zastanawiałem, jak to przetłumaczyłeś w ogóle, bo to w oryginale pewnie zupełnie inaczej to było. Teraz nie przytoczę, nie pamiętam cytatów, ale że to jest wielka trudność.
Mhm.
Chodzi o to, czy faktycznie zwroty frazeologiczne, dowcipy słowne, powiedzonka są jakoś tam podobne w naszych językach.
Znaczy nie, one są inne i rzeczywiście to jest największy problem tak szerzej, jeśli mówimy o teorii tłumaczenia i o różnych problemach, które mogą się pojawiać przy tłumaczeniu. Wszelkie te takie zabawy, gierki językowe czy tak dalej, to jest dosyć duża ingerencja tłumacza. To rzadko tłumaczy się dosłownie, tak, bo nie ma takich odpowiedników. Natomiast ja wtedy właśnie, bo język hiszpański jest moim drugim językiem iberyjskim i ja w zasadzie miałbym pewnie wtedy problem, żeby sam przetłumaczyć tego Torpedo. Natomiast tak się złożyło, że Gerardo, który jest w ogóle świetnym człowiekiem, poetą i świetnym tłumaczem poezji w ogóle, on ma taką głowę do tego, po prostu nauczył mnie tego języka hiszpańskiego podczas tłumaczenia na poziomie, który był niedostępny dla mnie w czasie studiów. I po prostu tłumaczenie z nim takich zwrotów, kiedy on mi tłumaczył, co dane frazeologizmy, co dane wyrażenia idiomatyczne, co dane powiedzonka oznaczają, to my dochodziliśmy po tym, po polsku jakby to najfajniej i najśmieszniej oddać. Czasami takie bardziej nacechowane może jakimiś odniesieniami do kultury polskiej pojawiały tam się rzeczy, ale myślę, że w takich reakcjach też wiem ludzi, że chyba wybrnęliśmy całkiem nieźle z tego zadania. Natomiast to była świetna zabawa tak naprawdę, praca z Gerardo przy tym tłumaczeniu.
To jest tak, że
Ja uwielbiam w ogóle tłumaczenie jako takie, a tłumaczenie komiksów to jest w ogóle najfajniejsza rzecz, którą przy komiksie robiłem kiedykolwiek i którą mam nadzieję jeszcze będę robił.
tylko z portugalskiego i z hiszpańskiego tłumaczysz komiksy, tak?
Może nie ma... Mhm. Tak jest, z portugalskiego i z hiszpańskiego.
A w drugą stronę, z polskiego na portugalski i hiszpański?
To się zdarzyło, na hiszpański bym się tego nie podejmował, natomiast na portugalski rzeczywiście to się zdarzyło. To było przy okazji warsztatów City Stories, w których współpracowali ze sobą portugalscy i polscy twórcy. I tam była potrzeba właśnie przetłumaczenia niektórych tekstów na portugalski, bo City Stories to jest taka antologia, w której scenarzysta powiedzmy jest Polakiem, rysownik Portugalczykiem albo na odwrót i to zawsze ma takie wydanie w formie antologii dwujęzycznej, więc była potrzeba, żeby po portugalsku też te komiksy zaistniały. No i pamiętam, że ja rzeczywiście te teksty tam potłumaczyłem i później konsultowali jeszcze autorzy. Ja też konsultowałem swoje tłumaczenie jeszcze oczywiście z natywnym, z moim przyjacielem, żeby zobaczyć, żeby to jak najlepiej wyglądało. No i oddaliśmy taką wersję hiperpoprawną językowo i trochę się złapałem za głowę później, jak zobaczyłem efekt w wydaniu, tak? Bo widać, że Portugalczycy Poprawiali te teksty jeszcze po mnie po portugalsku i popełnili takie typowe błędy, jakie użytkownik rodzimy danego języka robi, prawda? Może to jakoś tam w komiksie przechodzi, bo tak po prostu może być. Postaci też się mogą wyrażać w sposób niepoprawny językowo, prawda? Więc to jakoś przechodzi.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi w ogóle o zagadnienie takiego tłumaczenia na obcy język niż ten, którym my się porozumiewamy, czyli tłumaczenie na portugalski, to jest to rzecz, której w tłumaczeniach literackich ogólnie nie powinno się robić, bo jednak nie mamy takiej łatwości w używaniu tego obcego języka. I tutaj można to robić, ale zawsze przy pomocy jakiejś osoby natywnej, która to wypoleruje, tak, te teksty.
Ostatnie pytanie, bo już mam mało czasu. Znaczy ogółem tłumaczenie to jest bardzo ciekawa sprawa, bardzo trudna sprawa, bo ja pamiętam mnóstwo kiksów. Na przykład pamiętasz pewnie TM Semiki z lat 90., kiedy to w Spider-Manie był Władca Murów zamiast tego Juggernauta. Bo to było tłumaczone ze szwedzkiego, a na szwedzki było tłumaczone z angielskiego.
No tak, tak.
I takie tego typu jakieś smaczki były. Ja pamiętam historię Baranowskiego, który nie mógł się odnaleźć w Belgii czy tam we Francji, ponieważ on robił ślurpa blurpa wtedy i nie mógł tego przetłumaczyć, bo on miał po prostu bardzo żywy język.
Mhm.
Przykład na to, jak Orientman przylatuje do restauracji, gdzie nie podaje się jedzenia, tylko się coś restauruje, bo to jest restauracja.
Mhm.
To jest...
Znaczy, to oczywiście można w tych przypadkach kombinować, bo Tadeusz Baranowski na początku miał bardzo dobrego tłumacza, z którym jednak ta współpraca później padła i rzeczywiście był problem, ale u Baranowskiego to jest nie tylko problem tych zabaw językowych, bo to lepiej albo gorzej jakoś da się przetłumaczyć, ale to jeszcze była ta rzeczywistość na przykład Orientmana, nawiązania do naszej PRL-owskiej rzeczywistości w Polsce, coś, co mogło być zupełnie niezrozumiałe dla Francuzów, tak?
Mhm.
Taka rzecz, której oni normalnie nie doświadczali, więc to jakby był bardziej złożony chyba przypadek akurat jest Baranowskiego, tak mi się wydaje.
Jakieś, mógłbyś zrobić wymieniankę, które komiks przetłumaczyłeś, żeby słuchacze mogli po nie sięgnąć?
No, z języka portugalskiego to były dwa tomy Najgorszej kapeli świata, José Carlosa Fernandesa, Bez urazy, też tego samego autora. Z ostatnich komiksów bardzo polecam nagradzany w Portugalii komiks Nieskończona miłość, którą do ciebie czuję, inne historie Monteiro. To jest gość tegoroczny komiksowej Warszawy. Będzie okazja spotkać się z nim w niedzielę, to już trzeba zobaczyć sobie dokładnie w programie, jak to wygląda. No i z portugalskich rzeczy jeszcze było sporo historii krótkich, które były publikowane w Winiolu, czy w kwartalniku kultury komiksowej Winiol. Tam przez 2 lata rzeczywiście pokazaliśmy bardzo wielu autorów, to nie mamy czasu nawet, żeby ich wszystkich tutaj wymienić. Natomiast z języka hiszpańskiego Alfonso Zapico, 3 komiksy, Dublińczyk, Śladami Joyce'a i Cafe Budapeszt, Latarnia Paco Roki, takiego bardzo uznanego twórcy hiszpańskiego.
No i te 5 tomów Torpedo do tej pory, natomiast w tej chwili to nie mogę zdradzić, jeszcze chyba nad jakim komiksem siedzę.
A Kraken?
A Kraken jeszcze, tak, masz rację, Kraken jeszcze był, rzeczywiście.
No, też jeszcze wspomniałeś ważną rzecz, ja to chciałem za tydzień poruszyć szerzej, ponieważ za tydzień w weekend w Warszawie odbędzie się festiwal komiksowa Warszawa, ale okej, to już ze spokojem za tydzień wszystkich odsyłamy do wujka Gogla.
Tak jest.
Dziękuję ci za poświęcony czas.
Ja również bardzo dziękuję i pozdrawiam wszystkich słuchaczy.
Moim dzisiejszym gościem był Kuba Jankowski, były naczelny działu komiksowego na Poltergeiście oraz, jak słyszeliście, tłumacz komiksów. Do usłyszenia za tydzień. Żegna się z wami Wojciech Lisiecki oraz Filip Bąk. Polecam, żeby znaleźć Prosto z Kadru na Facebooku, na YouTubie no i w ogóle włączyć oczywiście Radio Afera za tydzień w czwartek o 17:30. Cześć!
Bada boom. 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 Bada boom.